Właśnie właśnie Superman. No i taki jeszcze do tego zestaw Supermana, no to jest w zasadzie tak whisky, cygara, kobiety i tak dalej. I właśnie tu muszę powiedzieć, okazało się, że w pewnym momencie, jak się poznaliśmy bliżej, to się okazało, że Wojtek do tego wszystkiego jest harcerzem. Co mnie, wychowaną w środowisku już artystowskim, spatipowskim w tamtym czasie, gdzie jednak z, zamiast mleka to się raczej piło wódkę, tak szczerze mówiąc, to, to mnie to po prostu uwiodło, zafascynowało. I on miał taką cechę, że pił zamiast wódki, to pił wodę z miodem, którą sobie odstawiał wieczorem w, w domu, żeby ona się do rana stała, bo to wtedy jakoś tam to się tam te cukry rozkładają w kostce, prawda?
Mhm.
Ja to pił i ja po prostu takimi oczami patrzyłam zafascynowana na tę wodę z miodem, ale to był taki oczywiście symbol pewnej czystości wewnętrznej, którą ma oprócz różnych innych oczywiście wad typowo męskich.
Na przykład, no to dowiedzmy się, jakie wady typowo męskie są teraz.
E, typowo męska wada, no, że jest na przykład właśnie dosyć e, raptowny, ale jest raptus.
Czyli raptus jest.
Jest radykalny czasami w swoich poglądach bardzo, może radykalny.
Czyli jest radykalus. Mhm.
No i, i co jeszcze?
No i?
Jakie są wady jeszcze męskie?
No i? No takie, że zwykle szybciej kończą niż kobiety.
O, na przykład, proszę, że szybciej, no.
Co? No. Ja mówię, że...
Ale muszę powiedzieć, że um, ma również wiele zalet. To bym do tego zaliczyła to, o czym za, zaczęliśmy mówić, ale może już tego nie kończyć. <laughs> W każdym razie, no, sprawdził się. No, sam fakt, że jesteśmy razem hmm, trzynaście, więcej, piętnaście, szesnaście, nawet siedemnaście.
No, mam siedemnaście lat ja mam. No.
<laughs> Dobrze za tobą policzyło.
No. W każdym razie dla ciebie, ponieważ ty też masz w sobie coś z militarystki, lubisz się ubierać w różne takie stroje militarne. Tak.
Ja! A to było pasek z kalicyjką?
Tak, mam go do dzisiaj. Oddała go mi.
Tak?
Tak, tak. No, słuchaj, widzisz?
Ty, a, a y, on miał jakiś problem z sobą?
No. Nie.
No, tak sugerował, że ty taki jesteś
A nie, on, on, on ma tak, słuchaj, on ma taką funkcję.
taki, taki szybki.
Musi bawić, tumanić i rozpraszać.
A, bo to tak, bo wiesz, tak często jest, że jak ktoś wyskakuje z takim pomysłem, to sam ma taki problem.
Tak. Ale powiem ci, zawsze mnie fascynowały buty Agnieszki.
No.
Dlatego, że ona miała swój styl i y, y, jak zakładała te buty yy, jesienią tak zdejmowała, oczywiście w domu też zdejmowała, ale
A, bo już myślałem, że tak jak ty, że buty jedne, tylko spodnie muszę ci za każdym razem zszywać na tyłku, bo już przez buty nie schodzą, bo nie zdejmuję.
nie, nie. Tak. Tak. W każdym razie ten styl, myśmy się odnaleźli jak w korcumaku. Te skórzane buty były robione przez sławnego z Rawy Mazowieckiej pana szewca już świętej pamięci, <laughs> nazywał się pan Budek.
Budek.
Tak, robił znako- zawsze wybierał najlepsze skóry. Tych butów Agnieszka miała sporo.
<laughs> Arek na czacie pisze, Wojtek wyrywny? Ale gdzie tam? Niespotykanie spokojny człowiek.
Tak, oczywiście. A wiecie, kiedy, kiedy, kiedy odnajdywałem spokój? Kiedy pozwalała mi te buty czyścić, bo ja mam naturę pucybuta.
Tak, potwierdzam.
A to, a to kilometry czyszczenia i glancowania, tak? No właśnie. No bardzo, Michał, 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 bardzo ci dziękuję za to. Nie wiem, skąd to wygrzebałeś, chłopie.